Fortnite trzeba mieć takie ten.
Co trzeba mieć?
W sensie ja mam 1050, nie? TI.
No.
GTX-a. I mam i piątkę 11 generacji, tej najnowszej.
No.
Kupię, ale i tak na przykład na epickich se nie pogram ustawieniach. Tylko jak już to na wysokich albo średnich.
No bo to ta 1050 to jest takie już dosyć stara karta, nie?
Ja wiem, ale w sensie, bo to... Nie, bo chodzi o to, że normalnie szło na 1050 szło normalnie Fortnite. Normalnie szedł, tylko teraz wstawili do Fortnite'a te wymagania takie mocne. Wiesz, o co chodzi?
No wiem, wiem.
Teraz w Fortnite są mega wymagania do gry. Ty grasz na jakich?
Ja szczerze sam nie wiem.
Sprawdź. Ale masz taką...
Czekaj.
Masz widać wszystko, czy może grasz na wysokich? Albo na średnich może.
Czekaj. Kurwa, nie wiem, gdzie to się sprawdza. O, no średnio, średnio, średnio.
Masz ustawienia?
Wszystko na średnio mam.
No właśnie. I ile masz FPS-ów w gierce?
A nie wiem, nie pokazuje mi tego.
A, to masz na Sandusę możesz zjechać i na sam...
Czekaj, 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 bo coś mi maniana odwala myszka. O, dobra już.
Czekaj, ja ci powiem zaraz.
Ej, czekaj, bo mi scroll odwala manianę.
I teraz tak,
O.
wchodzisz na ustawienia, tam na tym monitorku jesteś, jedziesz na sam dół do ostatniej tych zaawansowane ustawienia grafiki i tam masz na trzecim punkcie wyświetlanie liczby klatek.
No. No jest. No. Wyświetlanie liczby klatek, no to mam to włączone niby.
A, no to w gierce ci będzie pokazywać.
A to nie wiem, czy tego albo na to... A nie, mam tu FPS-y na dole. Dobra, no to nigdy uwagi.
Na dole? Ja mam w prawym górnym.
Ja mam w lewym dolnym, w sensie w lobby przynajmniej, ja w gierce.
A, teraz w lewym dolnym, no ale ja mam teraz w lewym dolnym 120 tylko.
No ja też mam 120.
No a w gierce to wiesz, inaczej, jak Dobra, kurwa, mam dwubiegunowość.
Dobra. Czy masz dwubiegunowość?
A my graliśmy już kiedyś?
Nie, dla... Jak? Czekaj sobie, muszę sobie wyłączyć...
Graliśmy już w Forta czy razem, czy nie? Czekajcie, Jak się wychodzi z tego, z czatu?
Czat... Ja go wyłączę, to ty już nie musisz.
A, tutaj. O, wysiadłem. Dajesz na mikrofoniku, tam dajesz ten?
No wiem gdzie.
Na mikrofoniku chyba.
Czekaj.
Czekaj, to ja sobie dam też średnie ustawienia.
Nie, to nie jest mikrofonik, to jest ten.
Na mikrofonik i tam, chłopie, wycisz kanał ekipy.
Nie, ja sobie po prostu dałem ten, ja sobie po prostu włączyłem czat głosowy w ustawienia. Bo wczoraj musiałem mieć włączony, jak grałem i zapomniałem go wyłączyć.
Co się ze mną garniesz?
Dobra.
Ej. Grasz na średnich czy na wysokich?
Na średnich.
Okej. No bo to jest taka optymalna.
Nie no, mi tyle wystarczy, nie? No bo ja tam nie wymagam od gierki, wiesz.
Ale mi też tyle wystarczy, na przykład mi kolega gra se ten, bo ma więcej FPS-ów i na przykład on se gra na 200 coś, a ja gram na 100 coś. Albo na, no coś takiego gram. Pomimo, że bo on mówi takie, a ja mam w chuju tą grafikę. Ej, o co chodzi? Czemu tu i tu przedział? Czemu jest tak dwa razy pod rząd? Rozgrywanie Aha, dobra.
Dasz gotowość.
Aha, bo gramy.
No.
A ja mam czarnucha, on Nigera.
<laughs> Pozdrawiamy Twitchowców. <laughs> Nie no, nie mam na Twitchu, spokojnie.
A, bo ty. A, spoko.
I tak cię chyba nie chciałem oglądać, czy ktoś ogląda.
No aktualnie nie, bo przed chwilą zacząłem. Ale i tak to są max 4 osoby, 5.
To niby. Serio? Masz widzów?
Znajomi swoje linka im dałem. Chuj.
Że się ze mną garnie. Czekaj, skarpetki ubrać.
Dobra. Dawaj. Jak będzie tu.
Słoneczne ten. Słoneczne coś tam. Jest takie coś? Czy już nie ma tego?
Słoneczne co? Chyba nie ma.
Camp Kulde. Nie ma, bo to kiedyś było.
Czy jest słoneczne coś?
Słoneczne co, przygody czy tam? Chuje.
Nie wiem. No jak tak patrzę, to trochę ponad 100 FPS-ów mam średnio.
No ja mam 130 coś, 130 no.
No mi tak 120-30 lata.
Tak, a jaką ty masz kartę?
Radeon RX 570 chyba.
A to ja nie znam się na tym. Ja się ich nie znam. A procesor?
I piątka dziesiąta...
A ty masz kurwa siódemkę kurwa 10.
Nie.
generacji.
Nie, i piątkę dziesiątej.
A, spoko.
Ty, niby nie mam pingu, a mnie cofa w grze.
A przecież ty kupowałeś kompa chłopie za 5000.
Nie. Za 3,5 chyba.
A. Co ty mówisz? Ja myślałem, że za 5 koła kupujesz kompa, tak mi powiedziałeś.
Nie, kiedyś tak mówiłem.
No ale tego nowego chodzi mi, co teraz masz. A przedtem kupiłeś kompa za ile?
No wcześniej za 3 plus 3, plus 500 zł Windows, nie? A teraz sobie bez Windowsa kupiłem za 3,5.
Jak plus 500 zł Windows, o co chodzi?
No, że tam zamontowanie, bo tam wiesz, licencje i to wszystko. Ale teraz już sobie bez Windows.
Ja mam skrakowanego, mam wyjebane.
Ja w ogóle nie mam Windowsa, ja mam po prostu w prawym dolnym aktywuj system Windows znak wodny.
Ja też to mam, to mówię, że ja mam skrakowanego.
No to nie jest skrakowane, po prostu tego nie masz, nie?
W sensie... Ale to po co ci takie coś jest?
No w sensie, no bo nie wiem, jak to działa, że jak nie masz zaktywowanego, tam nie masz jakiejś ochrony przed wirusami czy co.
Po co był ci Windows? Dobra, nie chcę się kurwa grać. Chłopie, biegam za wupą i kurwa chłopie napierdala już.
Kurwa, wyłączam tego streama zaraz, bo mi internet ostatnio maniana odwala i mnie teleportuje. I tak tego nikt nie będzie oglądał, chuj w to.